Halo? Halo, słucham.
Czy pan wierzy w omamy?
W jakim sensie?
No, w takim, że się wie, że coś jest nieprawdziwe, a jednak ulega się im.
Hmm, to, to chyba jest tak jak z latającymi talerzami. Bardzo ciekawe, tajemnicze i bardzo trudne do, do udowodnienia. Może, może wszystko jest projekcją naszych marzeń albo lęków, nie wiem.
Mówi pan projekcja. To ja panu powiem. Ja mam taką projekcję. Ludzie kłamią. Nawet kiedy nic nie mówią. Bywa, że facet w autobusie patrzy w okno i, i uśmiecha się, a ja wiem, że w tym uśmiechu jest jad, że on się cieszy, bo kogoś wykończył. Pan powie głupstwa. <laughs> Zwykłe przywidzenia, każdy ma takie. Ja też tak myślałam na początku, ale to się stało codzienne, chroniczne, jak ból głowy. W pracy ledwo mogę wytrzymać, robię swoje i do nory. <laughs> Mają mnie tam za idiotkę. Na telewizję nawet nie patrzę. Wiem, że to wszystko jest naiwne, ale jest. Piekło. Piekło. Zaczęłam zaglądać do książek. Tam to jakoś tłumaczą, nazywają, podobno to prowadzi do, do schizofrenii.
Schizofrenii?
Ach, niech się nazywa jak chce, ale chyba to nie jest to, skoro ja o tym wiem. Jak pan myśli? Czy ja jestem stuknięta? Czy nie?
A jak pani myśli?
No, chyba nie.
No właśnie. Pewnie gdyby nie to, że w dzień sypiam, byłbym w podobnej sytuacji.
Więc uważa pan, że, że ze mną wszystko jest w porządku?
Chyba tak, z panią tak. Bywają omamy jeszcze gorsze. Ja mam znajomego, który został w przekonaniu, że ziemia się rozstąpi, nastąpi kataklizm, coś nieodwracalnego i on też wie, że to, że to tylko mrzonka.
Bardzo mi pan pomógł. Dziękuję. Wie pan, chciałam iść do lekarza, ale jak się raz pójdzie, można się przyzwyczaić. Zresztą oni też kłamią.
A skąd pani wie na marginesie, że ja nie kłamię? Dlaczego ma pani do mnie zaufanie?
Po co pan miałby kłamać? Niech się pan zastanowi, po co. Zresztą ja widzę, bo ja wszystko widzę, że pan też sobie nie daje rady. I to mnie ośmieliło. Dziękuję panu.
Dziękuję.